Kolejna zasiadka na domowej wodzie. Jedna doba. I najważniejsza sprawa. Do wczoraj jeszcze mieliśmy lato. Wczoraj było dwadzieścia osiem stopni. Dzisiaj w nocy przeszedł front. Niestety temperatura spadła do jakichś piętnastu, może szesnastu stopni, jak tu wyjdzie słoneczko. Wiatr z południa, taki z zachodu jakiś też, południowo-zachodni bardziej. No i godzina trzynasta, kije, kije wywiezione. Zobaczymy, czy coś puknie. Duży spadek ciśnienia od wczorajszego dnia. Wczoraj tam było tysiąc dwadzieścia, dzisiaj już tam na dziewięćset chyba osiemdziesiąt skoczyło. Chociaż tak, taka malutka mrzaweczka już przeleciała. Teraz wyszło słoneczko, jest dosyć fajnie. Jedno stanowisko zajęte tam, dwanaście. Ja znowu na czternaście. W zeszłym roku tutaj ładnie połapałem, dlatego mówię, w tym roku tak samo zobaczę. Końcówka września. Dzisiaj mamy dwudziesty drugi. Także jest, no, pora na ryba jest fajna. Tylko żeby coś brało. Mówię, kije już od pół godziny w wodzie. Dzisiaj wywiozłem trzy. Jednego na squida. Drugi był tam squid pomieszany z jakimś pływaczkiem. Trzeci, trzeci kij na orzecha tygrysiego też pomieszany z pływaczkiem. Także zobaczymy. Dobra, na razie tyle wstępu. Jak coś się będzie działo, to, to się będziemy odzywać.
No i mamy niedzielę. Pogoda gorsza jeszcze niż wczoraj. Chłodniej, wiatr się w ogóle odwrócił w naszą stronę. Generalnie jest zimno. Jakieś dwanaście stopni pokazuje teraz. I co pewien czas mrzaweczka leci. Ale w nocy dwie rybki wpadły. Nie, nie udało się nakręcić holu, było za ciemno. Dlatego teraz będziemy ważyć i porobimy parę zdjęć.
No, tu mamy pierwszą rybkę. Pierwsza rybka złapana była wczoraj w pół do dziesiątej. Zobaczymy, co ona zaważy. No i co my tu mamy? jedenaście pięćdziesiąt. Odjąć kilo czterdzieści, to mamy dziesięć dziesięć, tak? Tu mamy rybkę dziesięć dziesięć. Zaraz się pokażemy. Pokażemy ją. O, o proszę. Jaka. O Ziku, ale ty musisz zawsze przeszkadzać. No dobra. O, jak ładnie poszła. Super.
Pociąłeś trochę? Nie?
No, ryba z worka się ciężko sfotografuje, bo ona odżywa w wodzie.
Tak.
Te.
Po tym pierwszym stresie jest taka silna, że te, te pełnołuski są naprawdę silne tutaj.
Mm.
<laughs> Język za krótki, widzisz? <laughs> Za krótki języczek. Za krótki języczek ty sobie ma, tak?
Ojej. Dobra. Zrobimy jeszcze raz ważenie oficjalne, bo tak ja tylko w nocy mówię, tak prowizorycznie zważyłem.
A tu dziewiętnaście osiemdziesiąt.
A to...
Uuu, ale by było przykro.
O, to by było przykro.
Nie no, wygląda, wygląda na dwudziestkę.
Zmęczyła się?
Tak.
Wygląda na dwudziestkę.
Oj. I co? dwadzieścia, dwadzieścia dwa,
Pies nie zlizuj, bo będzie za lekki.
dwadzieścia dwa siedemdziesiąt, odjąć kilo czterdzieści.
O, to ponad dwadzieścia.
Ile?
dwadzieścia jeden trzysta.
No to tak jak, jak mówiliśmy.
dwadzieścia jeden.
Nic się nie zmieniło. Nie urósł.
To teraz już mogę na sto procent wierzyć, że są to dwudziestki.
No.
<laughs> Dotychczas to tak było.
Tu jest, tu jest dużo, dużo więcej, naprawdę.
No to nie wiem, jest nie.
Ja tu miałem cztery lata temu miałem dziewiętnaście, osiemnaście dwieście takiego Robsona.
No, to już muszą mieć, to już muszą mieć ładnie ponad dwadzieścia, no.
Ja nie wierzę, że one przez cztery, że one przez cztery lata nic tego. I, i są golasy, nie? I są znaczne, tak jak Robson nie ma tutaj ogona.
Mhm.
Ma tak ogon wycięty w kwadrat, nie?
Mhm.
Jakaś menda sobie zaznaczyła.
Uf,
I ten. I ja nie wierzę, że on... Dobra.
Troszkę dalej muszę się odsunąć. O właśnie, o, teraz jest ładnie, dobrze.
Ty kręcisz Bata?
Mhm. Teraz.
Bata, chodź się też weź.
Dobra. Dobra.
Jeszcze rzecz, z Batą, jeszcze chodź.
Nic więcej nie wyjdzie. A jeszcze razem, tak? I piesek jeszcze, tak. No to już będzie trochę większy wyglądał. No dobra, ja to wybiorę. Ojejku, jak mu buzi daje. No jest co trzymać. A już czterdziestkę to już zauważam, że tak trzymają.
No, dokładnie.
O, dwa razy tyle.
Tak.
No dobra. Dzięki ci, stary, do zobaczenia w przyszłym roku.
No może.
No kręć jak wypuszczamy. Nie, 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 nie wolno tak
W przyszłym roku będzie miał
O jest.
robić.
dwadzieścia trzy. dwadzieścia trzy.
I płyń po wafcie. No pięknie. Także dziękujemy. No było branko na lewą wędkę. Na dwie osiemnastki złapał się leszcz. I minęło tam może dwie, trzy, cztery minuty na środkową. Ale nawet nie wiem, co tu jest założone. Się zobaczy. No tu był ładny odjazd był. No się fajny dzionek zrobił, bo nie pada wiecznie. Słoneczko czasami się pokazuje. Także całkiem fajnie. No jak się uda, to będzie czwarty karpik tej zasiadki. Obawiam się tylko, bo mam tu malutki haczyk, szósteczkę, że może się z tego haczyczka zepnie. To była pojedyncza kulka i to chyba była, tak, to była Squid cztery G na tym haczyczku. Ale mu troszkę, troszkę luzu mu dałem, bo on teraz przymurował trochę. Ciekawe, czy on nie płynie czasem pod tą wędką. Chyba tak, nie, Beata? Idzie pod tą żyłkę, nie? Ale tak to wygląda. No.
Dobrze, chociaż jedyny co nie poszedł w prawo. Ach. A, szkoda, że się nie, nie udało nagrać tego holu, tego dwadzieścia jeden kilo. Może sam hol nie był emocjonujący, ale podebranie tej ryby siedem czy z osiem razy uciekała przed podbierakiem. No to było naprawdę wyczerpujące. Jeszcze tu jest tak wysoko, to jest tak ciężko podebrać prawidłowo tą rybę. Ozik od razu ozdrowiał, tak Oziku? Ja go tutaj, wiesz, przydeptałem na tym pomoście w nocy. Nie wiem, czy na łapkę, czy na coś mu tam. Na łapkę mu wdepnąłem. No ale ci powiem, że może będzie znowu jakaś dyszeńka. Delikatnie, bo mówię, mały haczyczek. Nie chciałbym, żeby mi się spięło. Też przynajmniej, żeby zobaczyć, co to jest. No już całą zanętę wywaliłem, łódkę umyłem, wiaderko umyłem. I liczyłem na te trzy brania. Już jedno było i ten kij już jest bezużyteczny, teraz drugi bezużyteczny. I został jeszcze tylko trzeci. Także jeszcze z godzinę go podtrzymam. Może jeszcze na tego trzeciego coś weźmie. Ej. No jak skubany, zobacz. A. Na jedną kulkę karp, na dwie kulki kurde leszcz z kilo. To jest naprawdę... No pokaż się, koleś, pokaż się. Pletkor już był. No, nieduży, nieduży karpik. Ale, ale jak to z tymi karpiami tu bywa, bardzo waleczny. No, ja się, pewnie siódemeczka, ósemeczka, a, a głupas? A taki głupas, że hej.
No i pod pomost, tak. I wejdź za kołek mi tam jeszcze, wejdź. Wejdź za kołek. Nie, nie jest. No, że dychy nie będzie miał, ale... Potrzymaj bata, co z tej strony, chodź. Że dychy nie będzie, ale... Ale nie jest taki... Nie jest taki mały. Ojej, tak, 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 jak ślicznie, o jak ślicznie śpiewam. O jak ślicznie. Ojej, jej, tak. O, tak, tak. O, co?
No kurde, by wpadł jeszcze trochę. Chciałam wyjść.
Dobra. Idziemy na matę. Uważaj na szczytówkę, dobrze? Już. Namiot zwinięty. Pomału się pakujemy. A tu ryby zaczynają brać. O. Ojej. No ale fajnie. Jest czwarty karpik. Jak ty się tu, koleś, zapiąłeś, o. O, jaki pyszczek zdrowiutki, zobacz, patrz, zobacz.
Mhm.
Nic nie ma, no patrz. O, i maleńki haczyczek, szósteczka, jedna kuleczka Squid cztery G.
Ja włączę tamtą kamerę.
Tak. Będziesz wracać, to weź, weź telefon. No, no tak, no tak. Jest rybka, tak? Zik? Jest rybka. Zobaczymy, zobaczymy, co ta rybka waży. Odejdź. No i co ta rybka waży?
dwanaście.
O, proszę. Można powiedzieć, że dziesięć osiemset. Tak? No dziesięć osiemset, no bo kilo czterysta trzeba odjąć. No, no to nieźle.
Ponad dyszka.
Kolejna dyszka.
Mhm.
No dobra, zrobimy sobie tylko zdjęcie. Takie szybciutkie.
Ale daj mi.
No i teraz trzeba, trzeba rybkę wypuścić. O tak, o tak, o tak. A wszystko co dobre szybko się kończy. Wiatr się rozszalał tak, że pierdolony wieje jak cholera tu w naszą stronę. I już pomału się zwijam. Cztery karpie, jeden leszcz. Miałem jeszcze teraz wywiezione te trzy wędki, także wziął leszczyk na, na lewą, teraz karpik ten dziesięć osiemset wziął na środkową. Już tylko stoi jedna wędeczka. Jeszcze jakieś pół godziny i tak samo ją zwijam. I do następnego razu.